Jestem Moon i siemaneczko, ziomeczki, jestem Moon i witam was w kolejnym, już chyba czwartym odcinku z e, Hero Zero. A więc tak, nie wiem, czy mnie, nie wiem, czy mnie słyszeliście, bo miałem chyba wyciszony mikrofon. Ale ja się przywitałem właśnie i jak, nie wiem, czy mnie słyszeliście. Ale dobrze, pomijmy to. Eee, dzisiaj kolejny odcinek z Hero Zero, już chyba czwarty, jak dobrze pamiętam. Zakończę jeszcze sobie jakąś krótką misję, o taką. Jak widzicie, dzisiaj dopiero zacząłem robić energię, to znaczy w szkole robiłem i no, no i po prostu na przerwach robiłem i na przyrodzie, więc no. Widzicie, mam slimerka, eee, tylko tak. Nie wiem, z czym jest ta e, umiejętność ciągła szlamowata kropla, ale z tego co wiem, mają tylko slimer. Ale podobają mi się jego statystyki, nie wiem jak wam. No dobrze. Tak, sprawdzę tutaj, czy tutaj coś jest. Sprawdzę tutaj, czy tutaj coś jest. Tak. Dobrze, tutaj nic nie ma, więc jedziemy. E, liga. Tutaj ma tylko ziomek od nas więcej siły, więc nie powinno być problemów. Bo czekajcie, o. Tak, no nie mówcie, że on ze mną wygra. czterysta dwa. No nie, no wygra ze mną, ale jak to jest możliwe? Jak ja powinien kryta walić cały czas. I przez trzynaście punktów straciłem i spadnę znowu do brąza. Tam brąza chyba... Brąza jedynki, tak. Ale atakujemy sobie jakiegoś tutaj ziomka, Damian Olaf. Pewnie w dwójkę grają. Nabierzą osiem punktów. Tutaj kogoś... E, dzisiaj powinien się pojawić kolejny odcinek, ale z innej gry. Zobaczycie, za jakie nie z Minecrafta. Nową serię rozpocznę i będzie to ostatnia seria, którą teraz będę aktualnie prowadził na kanale. Więc tak, yy, na razie mamy Hero Zero i Minecrafta, którego pewnie za niedługo skończę, ale na razie jeszcze będę yy, grał w niego. Yy, więc szykujcie się na dzisiaj jeszcze dwa, yy, no, na jeszcze jeden odcinek dzisiaj. Mam nadzieję, że będzie się wam podobać. No, tam taka fajna gra.
Dobrze. Teraz przegraliśmy akurat, ale tam no nie martwimy się. O, no i znowu przegraliśmy. Z trzydziestym ósmym poziomem. O, sześć po... A, bo ja tutaj mam do rozdania jeszcze. Tak, tutaj zrobimy do dwustu, damy sobie siłę. Tak, i tam jest dwieście na dwieście. O, kolejne sześć punktów. Ojej, prawie zamknąłem przeglądarkę. Dobrze, i teraz tak. Tutaj jedziemy do czterystu. Czy jak widzicie, dzisiaj są lekkie lagi. Ale to nic, poradzimy sobie. Czyż nie? Tak, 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 tak. Dobrze. Jest już lepiej i przechodzimy do zadanek nadzwyczajnych. Ściągamy broń i... Ach, tak, tutaj przerywamy. Już nie potrzebujemy tutaj. Dobrze, co tu chcą zatuszować? jeden na dziesięć. Um, myślę, że powinniśmy go pokonać, tak, bez problemu. Potem sobie to sprzedamy. A, dobra, dobra, mam, ja mam swoją broń przecież w ekwipunku i wszystko. No, prawie wszystkie staty większe poza siłą, więc nie ma. Co? Dobra. Dziwne. E, tego się nie spodziewałam. No ale cóż. <clears throat> Czas na pierwsze dwa pilociki. Ale teraz już pani nie ma szans ze mną. No i jedziemy trzy na dziesięć. O, o, o nie, nie założę tego. trzydziesty drugi poziom powinniśmy wygrać, czyż nie? czterysta dwadzieścia, trzysta osiemdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt, trzysta, trzysta osiemdziesiąt, trzysta dziesięć, trzysta sześćdziesiąt, trzysta dwadzieścia. No nie no, każdy cios zadaje więcej od niego, choć tam o dziesięć czy ileś, ale zadaje no więcej od niego po prostu, więc pomiję, gdyż to nie ma sensu. I tak.
No to nie jest to, to by może wywirował, gdybym z nim wygrał, ale z nim nie wygram, tak podejrzewałem. A teraz co? Atakowałem go bez broni, więc żeby to nie było nasze ostatnie zadanko, no niestety. O, dzisiaj tylko trzy zadanka zrobiliśmy, no kiepściutko, więc odwiruję, tak, odwiruję tą oto kulkę. Chociaż, czy ja wiem, czy ją odwirować? Nie no, odwiruję. Odwiruję. A czemu by nie? Bardzo fajne. Hmm. No dobrze. Założę to. A to dam sobie na drugą stronę. Będę o tym pamiętał. No. Dobrze, no dzisiaj tak króciutko. E, więc tak, w następnym odcinku mam nadzieję, że będzie już ten następny odcinek z Hero Zero wrzucę w środę. Tak, w środę. I na następnym odcinku, na, o którym wam mówiłem, e, powiem wam o harmonogramie. Trzymajcie się, narka.